Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nazywam się Sebastian, na nazwisko mam Bisek, a od 14 lat jestem księdzem. 14 lat temu przyjąłem sakrament święceń kapłańskich i to tak bardzo mocno zmieniło moje życie. Na zewnątrz jestem takim samym mężczyzną, jakim byłem wcześniej, natomiast wnętrze jest zupełnie inne. Wnętrze zostało przemienione przez sakrament święceń kapłańskich. Kiedy Pan Jezus powoływał swoich apostołów, przyszedł nad jezioro Genezaret i tam spotkał Piotra, spotkał Andrzeja, spotkał również innych apostołów, spotkał bardzo zwykłych ludzi, takich prostych. My byśmy powiedzieli, że oderwanych od pługa, ale tam oderwanych od sieci rybackiej, i powołał tych zwykłych ludzi po to, aby stali się kimś niezwykłym. Niejednokrotnie ja czuję się właśnie takim człowiekiem oderwanym, <laughs> można by powiedzieć, właśnie od pługa, czyli od takich zwykłych zajęć i zaproszonym do tego, aby być kimś niezwykłym dla Jezusa Chrystusa, ale również dla całego świata. Nieustannie dziwię się, jak to może być, że Pan Jezus takiego zwykłego człowieka powołuje, ale przez te kilkanaście lat odkrywam, czym jest właśnie kapłaństwo. Jest dla mnie ono łaską, przed którą nieustannie, jak powiedział ksiądz Jan Twardowski, nieustannie klękam i za nią, za tę łaskę nieustannie Panu Bogu, Jezusowi Chrystusowi dziękuję. Czasami na rozmyślaniu pytam Jezusa Chrystusa, dlaczego właśnie ja? Czym ja sobie na to zasłużyłem? I gdzieś w głębi duszy otrzymuję taką odpowiedź, bo tak, bo ja tak chciałem. Im więcej mam lat kapłaństwa, tym bardziej odkrywam wagę tego daru, który Chrystus Pan złożył we mnie i wielką moc, która drzemie również w moich rękach i jest wypowiadana przez moje usta. Kapłan nie jest sam dla siebie, ale jest posłany do tego, aby iść właśnie do innych. Więc może taki dziwny ze mnie dar, ale to, co jest we mnie, to, co jest przeze mnie, to myślę, że też jest dawane wielu innym ludziom właśnie w sakramencie kapłaństwa i przez posługę mnie jako kapłana. Ostatnim czasem zauważam, że bardzo wiele osób modli się za nas kapłanów. Jest to niesamowity dar, który my kapłani otrzymujemy od tak wielu osób. Ja niejednokrotnie tę modlitwę za nas kapłanów porównuję do tej sceny ze Starego Testamentu, kiedy Izraelici walczyli z obcymi wojskami, natomiast Mojżesz razem z dwoma starcami weszli na górę.
I cały czas wtedy, kiedy Mojżesz miał podniesione ręce do góry, Izraelici wygrywali. Natomiast kiedy jego ręce opadały i mdlały i Mojżesz opuszczał swoje ręce, Izraelici przegrywali. I wtedy ci dwaj mężczyźni, ci dwaj starcy podtrzymywali jego dłonie w górze, w geście modlitewnym, w geście proszącym Pana Boga o pomoc, o błogosławieństwo, o wsparcie Izraelitów. I Izraelici wygrali. Ale dlatego, że ręce Mojżesza były podniesione do góry i wsparte przez dwóch starców. Dla mnie <clears throat> modlitwa za kapłanów jest takim podtrzymywaniem moich kapłańskich dłoni w geście wzniesionym do Pana Boga. I ja tego gestu podtrzymywanych dłoni przez zwłaszcza ludzi świeckich nieustannie doświadczam w swoim życiu. Zwłaszcza tak bardzo mocno doświadczyłem tej modlitwy za mnie jako za kapłana kilka lat temu, kiedy uległem wypadkowi i wtedy, kiedy leżałem na łóżku szpitalnym, czekając na operację, bardzo wiele osób modliło się za mnie i otrzymywałem różne informacje o tejże właśnie modlitwie, zwłaszcza wspomniałem właśnie osób świeckich i ta modlitwa bardzo pomagała mi w tym dla mnie trudnym czasie, <clears throat> czasie swego rodzaju odzierania i upodabniania do Chrystusa ukrzyżowanego. Jak wyszedłem ze szpitala, to dostawałem jeszcze więcej informacji od osób, które się za mnie modliły, które zamawiały w mojej intencji msze święte. Więc tej modlitwy w sposób szczególny wtedy bardzo mocno doświadczyłem, ale również przez całe moje życie kapłańskie. Tak Pan Bóg otacza mnie takimi osobami, które nieustannie orędują za mną przed tronem Pana Boga i jestem wszystkim osobom za to niezmiernie wdzięczny. Od około 15 lat codziennie staję przy ołtarzu Jezusa Chrystusa, aby sprawować Najświętszą Ofiarę. Staję przy dwóch ołtarzach. Staję przy ołtarzu Bożego Słowa, aby pokazywać Jezusa Chrystusa w Jego Słowie, w Jego nauczaniu. Staję również przy drugim ołtarzu, ołtarzu eucharystycznym. I na moje słowa Chrystus Pan wtedy właśnie staje się obecny w postaci chleba i wina na ołtarzu. Takim bardzo ważnym momentem dla mnie w trakcie mszy świętej, oczywiście cała msza święta jest bardzo istotna, ale takim bardzo ważnym momentem są słowa konsekracji, modlitwy, słowa wypowiedziane nad chlebem, słowa wypowiedziane nad winem. Przyjmuje mnie dreszcz niejednokrotnie wtedy, kiedy wypowiadam słowa: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Nie ma mnie wtedy. Pomimo tego, że zewnętrznie cały czas jest ksiądz Sebastian, Ale wtedy mój Pan i Mistrz posługuje się całym mną, aby przyjść w sposób sakramentalny na ołtarz. To dla mnie niesamowita chwila, niesamowity moment. I czasami pytam się: Panie, jak wielką łaskę mi dajesz, jak wielki dar mi dajesz, że w tym momencie mogę trzymać Ciebie w swoich dłoniach. Dłoniach, które nie zawsze są tak wspaniałe i tak cudowne, nie zawsze są czyste, ale jednak Ty nie brzydzisz się takim, jakim jestem i poprzez moje dłonie stajesz się na tym ołtarzu, na tym czy też na innym. <clears throat> Ja i Eucharystia. Myślę, że ja i Eucharystia to nieustanne pokazywanie twarzy Jezusa Chrystusa, ale również szukanie twarzy Jezusa Chrystusa, zwłaszcza tej twarzy z chusty świętej Weroniki. Obym był, takie moje marzenie i moje pragnienie, obym był właśnie jak ten chleb, który każdy może wziąć, każdy może się nasycić. Nieustannie proszę Pana Jezusa, abym był tym, który tego chleba eucharystycznego, którym jest Jezus Chrystus, będzie udzielał innym, każdemu, kto chce przyjść i się nasycić, żeby więcej nie pragnął. Amen.